Panie pośle Kałużny, rozumiem, że czas emocjonujący, ale zwracam uwagę na konieczność zachowanania pewnego dekoru w tej Przepraszam, patelni z panem posłem po bruku nie byłem uprzejmy ciągać, więc jak na razie to dla pana nie na ty, tylko panie marszałku. Niczego się nie boimy, jedyne czego się boimy to matematyka. Ale nie chcę w ogóle nawet mówić słowa matematyka, bo zaraz będzie dyskusja z panem posłem Suskim. Podobną prośbę mam do pana posła Kałużnego. Zwracajmy się do siebie z należnym sobie szacunkiem. Ja nie krzyczę do pana, panie pośle Kałużny, zwrócił pan chyba uwagę. Panie Kałużny. Panie pośle kałużny, mam szacunek dla pana funkcji i dla wyborców, którzy pana w tym miejscu postawili. A wszystkich państwa proszę o absolutnie sterylną ciszę. Budowanie napięcia, to prawda panie pośle kaleta, bardzo proszę. Drodzy państwo, czy próbujecie obywateli? mnie przestraszyć, czy posła szczerbę tym buczeniem? To nie las, nie huczymy, nie buczymy, słuchamy się nawzajem. E, w, ma pan minutę, panie pośle, tylko dlatego, że był pan z imienia wymieniony, też w niesympatycznym, drobiarskim kontekście, zezwalam panu na tę uwagę. Panie marszałku... Panie pośle, Telus, telefony są, smsy, po co pan krzyczy? A, na drugą, to pan przejdzie, nie ma problemu, powie na ucho. Jakoś spokojniej, tak żeby nie było nerwowo. Dziękuję. Nie było panie pośle Tadeuszu Woźniak. Bardzo proszę, żeby się pan nie unosił. Jak nie było. Ja rozumiem. Afery... Ja nie Te nie były nie były być może na miejscu, nie to nie powód, żeby się unosić. Ale bardzo proszę, żeby pan spokojnie spoczął na swoim miejscu. Uprzejmie pana proszę. Panie wiem, Panie patrzy, pośle tak. Ale się pan nie wiem, Pan poseł Marek Jakubiak, nie wiem, nie wiem, Robiarska metafora, dobre? Dobre to było. Cierpliwości, nic się tu nie pali, młyny sprawiedliwości mielą w odpowiednim tempie. Dojdzie korespondencja, panowie złożą zażalenie, Sąd Najwyższy się wypowie i będziemy tę sprawę procedować dalej. Nie eskalujmy rzeczy tam, gdzie nie musimy ich eskalować. Dółminutowego oświadczenia w imieniu koła. Taki jest regulamin, takie są zasady. Otwieram, wiem, sprzeciw, sam bym chętnie zgłosił, ale nic nie jestem w stanie z tym zrobić. Myślę, że myślę a co, sprzeciw wobec czasu, tak? No nie macie wy serca jednak, wiecie, no ale no trudno. Słuchajcie, moje serce jest naprawdę bardzo pojemne, ale muszę stwierdzić, że jesteście bez serca, cały czas zgłaszając sprzeciw. Muszę teraz to przegłosować, nie mam wyjścia. Dwie minuty, rozumiem wasze zniecierpliwienie, a więc dwuminutowe wystąpienia koł i dwuminutowe klubów. Bardzo proszę, teraz głosujemy nad tym. Kto z pań? Pani... Panie marszałku, lekki dyskomfort jest. To jest... Mi, pan to mówi? Mi pan to mówi, że lekki dyskomfort. Proszę kontynuować, to jeszcze jest nic. W 2019 roku na podstawie pracy funkcja Europejska Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej uzyskał tytuł doktora habilitowanego na uprawę. W grudniu 2019 roku... Proszę mojej smutnej refleksji nie traktować jako zachęty, proszę państwa, jednak postarajmy się dać wypowiedzieć panu posłowi. Dziękuję. Cieszę się, dziękuję, doceniam, będę nosił w swoim sercu. Bardzo proszę panią. Był wniosek pana posła Wawra o przerwę. Ten wniosek był skonsumowany w mojej ocenie przez wniosek o odroczenie posiedzenia, ale ponieważ jest silne oczekiwanie, ale moment, kończę. Jest silne oczekiwanie przerwy ze strony jednej części sali, poddam ten wniosek pod głosowanie. Bardzo proszę. Jeżeli nie ja nawet nie zdążyłem jeszcze zapytać, a wy już, że sprzeciw. Nie można mieć takiego nastawienia do życia, ludzie. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że sejm propozycję przyjął. Sprzeciw usłyszałem, ale nie ma po co uzasadniać. Jest sprzeciw, to panie pośle. Dlaczego? Ale ja już wiem dlaczego, bo był sprzeciw. Dziękuję bardzo, panie pośle. W związku z powyższym przegłosujemy. Ale, ja to, ale przecież jest jasne, dlaczego chcecie głosować rozłącznie, bo macie różne zdania w stosunku do różnych kandydatów. To jest oczywiste. Nie róbmy tutaj autologii na sali sejmowej. Warentne i otwarte, bo po to są komisje śledcze. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Rozczulające jest to, jak Państwo nawzajem pilnujecie sobie czasu. Żadnych elektronicznych narzędzi już nie trzeba i żadnych sygnałów chyba z nich zrezygnujemy, bo dostatecznie akustycznie to wyrażacie. Krzysztof Paszyk, Polskie Stronnictwo Ludowe, Trzecia Droga. Jak ktoś ma dla mnie jakąś ofertę, to zapraszam później do ciemnego saloniku. Dobrze, Panie Pośle, jesteśmy umówieni. Panie Pośle, nie ma trybu, w którym mógłby Pan zabrać w tej chwili głos. Panie Pośle. Informuję Pana, że wniosek formalny był Pan już uprzejmy złożyć. Serdecznie dziękuję, Panie Pośle. Złożył Pan wniosek formalny o przerwę o odroczenie. Czy mikrofon jest wyłączony znowu? Tak, drogi panie pośle, dlatego że teraz będziemy głosować nad wnioskami formalnymi. W tym jednym wnioskiem formalnym demokracja, panie pośle, polega na tym, że jest czas przemawiania i czas konkluzji. Tymczasem konkluzji jest głosowanie. Złożył Pan wniosek formalny. Złożył Pan wniosek formalny i on nie został jeszcze on nie został jeszcze przegłosowany. W tej chwili tak, dlatego, że chcę przegłosować wniosek formalny, który był Pan uprzejmy złożyć. Proces dyskusji i proces konkluzji. Ależ skończył Pan, bo przekroczył Pan radykalnie, drogi Panie. Myli Pan politykę miłości i miłość z naiwnością, drogi Panie pośle Błaszczak. Spędzimy tu jeszcze dwa lata. Obawiam się, że szybko skończą się panu metafory, którymi chce mnie pan obrażać. Bardzo proszę wrócić na miejsce. Bardzo proszę wrócić na miejsce, panie pośle. Ale pan go skończył. Przekroczył pan czas w sposób znaczny, panie pośle. A teraz proszę opuścić mównicę, bo chcę przegłosować wnioski formalne. Zgłoszony został wniosek formalny o odroczenie posiedzenia. Poddam teraz ten wniosek pod głosowanie. Panie pośle, nie uwzględniam tego wniosku. Przed chwilą, mieliśmy, przed chwilą mieliśmy przerwę. Mogliście Państwo z niej skorzystać. Serdecznie dziękuję. Odnajduję Pana wniosek jako próbę prowadzenia obstrukcji obrad Izby w bardzo ważnym dniu. Informuję Pana posła, informuję pana posła że przerwa przed chwilą miała miejsce. Proszę mnie nie obrażać, Panie pośle. Przerwa przed chwilą miała miejsce. Panie pośle Macierewicz, bardzo proszę zejść z mównicy. Dziękuję bardzo. Zgłoszony, zgłoszony wniosek formalny o przerwę został przez pana posła Wawra. Ale nie chcę, panie pośle Macierewicz. Jeszcze raz powtórzę to, co przekazałem panu posłu Błaszczakowi. Spędzimy tu jeszcze dwa lata, spędzimy tu jeszcze dwa lata. Metafory się panom skończą, drodzy panowie. Proszę zejść z mównicy. Jedno zdanie kontekstu. Panie Pośle, ja jestem początkującym marszałkiem, ale Pan jest posłem z bardzo długim stażem. Wie Pan dobrze, że nie może Pan teraz przemawiać, bo nie ma takiego trybu, w którym mógłby Pan to zrobić. A dlaczego? Chce pan mówić marszałkowi, że nie może mówić tego, co chce? Jeżeli Ale? Pan sobie pozwoli, Panie Marszałku, na komentarz do mojego wystąpienia, to proszę mi pozwolić na jedno zdanie sprostowania. Sprostowanie jest takie: złożyliśmy kandydaturę w wyznaczonym przez Pana terminie. To była Pana decyzja o tym, czy ona zostanie skierowana do komisji, czy nie. Pani nie panie, pośle, panie Panie Pośle, decyzja Kolejny prezydium Zobaczy. Sejmu jest jasna i utwierdzam się w tym, że była słuszna. E, pan poseł Marek Suski, ponieważ nie było wcześniej Pana Posła Schreibera, ma 30 sekund na to, żeby. Przepraszam, jeszcze raz, Panie Marszałku. Wotum separatum. Odnotowałem i przyjąłem do wiadomości. Dziękuję. Szanowni Państwo, Panie Marszałku, ja chciałbym zgłosić zastrzeżenie. Do czas to iluzja, drodzy Państwo, i przekonałem się o tym w tej izbie. Bardzo proszę. Bo tu są krzyki, czas. Więc... Już? Panie Śmiało, ja nie zarządzam telewizją publiczną, jak może Panu wiadomo, a i stwierdzam też, że na doświadczeniem poselskim nie przeprowadza się dyskusji. Jeżeli ma Pan wniosek. Dotyczący pana zaniepokojenia pojawieniem się kogoś na terenie kancelarii Sejmu, bardzo proszę o kontakt ze Strażą Marszałkowską. Z tego co mi wiadomo, nikt bez przepustki na teren Sejmu wejść nie może. Ta sprawa musi zostać wyjaśniona. Nie może być tak, że pana serce będzie niepokoiło się, że jakieś osoby niepowołane chodzą po terytorium, po którym chodzi też pan poseł. Jeszcze raz, bo niestety ma pan wyłączony mikrofon, więc czy mógłby pan się zwrócić bezpośrednio do mnie? Dziękuję, Dziękuję bardzo.